Obowiązujące od pierwszego kwietnia nowe rozwiązania przewidują między innymi zwolnienie małych firm, które zgłaszają do dziewięciu osób do ubezpieczenia społecznego, z opłacania składek za marzec, kwiecień i maj dwa tysiące dwudziestego roku. To oznacza, że państwo przejmie na trzy miesiące pokrycie składek do ZUS od tych przedsiębiorców, którzy działali przed pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Ci z przedsiębiorców, którzy chcą skorzystać z tej właśnie formy wsparcia, mają czas do trzydziestego czerwca, aby złożyć wniosek właśnie o to zwolnienie ze składek. Więc nawet jeśli ktoś nie opłaci składek za marzec, które płatne są w kwietniu, za kwiecień, które płatne są w maju i za czerwiec, które płatne, i za maj, które płatne są w czerwcu, a terminy płatności składek to odpowiednio piąty, dziesiąty i piętnasty dzień miesiąca, Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie będzie wszczynał postępowań egzekucyjnych, bez względu na to, czy ktoś już złożył wniosek o zwolnienie ze składek, czy też dopiero przymierza się do złożenia takiego wniosku. Zwolnienie dotyczy składek za przedsiębiorcę i za jego pracowników. Mogą za niego skorzystać także samozatrudnieni z przychodem do piętnastu tysięcy sześciuset osiemdziesięciu jeden złotych, czyli do trzystu procent przeciętnego wynagrodzenia, jeżeli opłacają oni składki sami za siebie. Ważne jest to, że zarówno przedsiębiorca, jak i pracujące dla niego osoby zachowają prawo do świadczeń zdrowotnych i do świadczeń z ubezpieczenia społecznego za ten okres, za który zostali zwolnieni ze składek. Przedsiębiorcy, którzy zwalniają, e, opłacają składki na własne ubezpieczenia, zachowają prawo do świadczeń w razie choroby i macierzyństwa, jeżeli podlegali dobrowolnemu ubezpieczeniu chorobowemu na dzień pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku.